Jak zwykle odpowiedzi miałkie, wymijające, bez żadnych konkretów. My o konkrety w sprawie stadionu Rakowa pytamy od co najmniej kilku lat, tak? Natomiast ciągle słyszymy jakieś tam miałkie odpowiedzi, że tam pudrowanie, prawda, tego stadionu, jakieś prowizorki i tak dalej. Brak jakiejkolwiek klarownej odpowiedzi ze strony najwyższych władz miasta, ze strony pana prezydenta o tym, co miasto zamierza zrobić ze stadionem. Wiemy, że prezydent jest odpowiedzialny za kreowanie wizji miasta, za to, co w mieście się będzie działo, a od stadionu Rakowa pan prezydent ciągle umywa ręce.
Prezydent zdecydowanie uciekł od odpowiedzi na zadane pytanie. Myślę, że tutaj taka postawa pana prezydenta, w moim odczuciu, w mojej opinii, jest przyzwoleniem, niestety, na wyrażanie przez jego przełożonego partyjnego tego typu zdania, a to niedobrze. Myślę, że prezydent powinien, powinien w mieście pełnić zupełnie inną funkcję i przyjmować zupełnie inne postawy. Prezydent Krzysztof Matyjaszczyk nie odciął się od słów swojego partyjnego bossa. Niech każdy sobie tę postawę zinterpretuje po swojemu. Dla mnie ona jest jednoznaczna. Jeżeli czemuś nie zaprzeczam, jeżeli nie odcinam się od takiej wypowiedzi, to takie wypowiedzi przyjmuję.